Cześć słoneczka moje kochane, witam Was wszystkich bardzo ciepło i bardzo serdecznie, moi drodzy, w okresie poświątecznym. E, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dopiero dzisiaj tak naprawdę przeczytałam e, Wasze komentarze, które zostawiliście tam gdzieś pod filmami e, i jednocześnie pod postem, który wszedł z okazji świąt dla Was. E, więc bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, moi drodzy, za Wasze życzenia e, świąteczne. Słuchajcie, zwłaszcza dotyczące zdrowia. <laughs> Słuchajcie, ja się pochorowałam dosyć mocno. Spędziłam tak naprawdę, słuchajcie, swoje święta w łóżku. E, to znaczy może nie w tym pierwszym dniu, ale no gdzieś tam w dużej mierze oczywiście, e, kochani, w tym drugim bardziej. E, no bo trochę mnie sponiewierało, to znaczy jakiś, słuchajcie, ból gardła, to tamto, siamto, słuchajcie, jakaś temperatura. No dobra, słuchajcie, wykuruję się, wykuruję się, ale powiem Wam, że czytając właśnie Wasze komentarze, moi drodzy, Wasze ciepłe, serdeczne słowa e, płynące w moim kierunku, Wasze zrozumienie tematu, jeżeli chodzi o kwestię mojej pracy z tarotem, bo tam też dosyć fajne komentarze popisaliście. Ja oczywiście tam dzisiaj jednej pani, a właściwie chyba dwóm nawet osobom oczywiście odpiszę, bo poruszyliście dosyć spory szereg, to znaczy jedna pani poruszyła spory szereg różnych pytań tak naprawdę pod tym filmem. I z miłą chęcią, moi drodzy, tutaj podpisuję Wam, jak i oczywiście będzie też potrzeba taka, to dokręcimy sobie jeszcze drugi odcineczek, słuchajcie, na temat tej pracy z tarotem. No i tudzież oczywiście, moi drodzy, podpowiadam Wam na te komentarze, ale oczywiście bardzo, bardzo mocno i gorąco dziękuję Wam za, za sytuację dotyczącą właśnie Waszych właśnie tutaj serdeczności pod tymi właśnie różnymi filmami, czyli Waszych komentarzy oraz Waszych, kochani, życzeń. Słuchajcie, no co, robimy sobie karciochę dnia. Dzisiaj też będę chciała, kochani, nieco cieplej się ubrać, nałykać się różnego rodzaju leków i troszeczkę jeszcze też z Wami, kochani, tutaj popracować, bo musimy zrobić te zaległe horoskopy. Chciałam je zrobić właśnie przed święta, no ale wyszło co wyszło z tą chorobą, kochani, no dupa była, bo temperatura dosyć wysoka, to wiecie, jak to się pracuje, to jest po prostu do niczego. E, dobra, słuchajcie, lecimy na sam początek z dnióweczką. Zobaczmy, co też dzisiejsza dnióweczka będzie chciała nam, kochani, wnieść do Waszego życia. Co przyniesie barankom? Baranek w dniu dzisiejszym, kochani, albo coś definitywnie będzie kończył, ale naprawdę z przytupem. Na tej zasadzie koniec, basta, już do tego nie wchodzę, nie myślę, nie będę się tym zajmował, <clears throat> nie mam ochoty ponownie ponawiać jakiegoś pewnego tematu tutaj z Tobą, czy, czy też z kimś. I po prostu kończy coś definitywnie. Słuchajcie, to może być sytuacja taka również, że okej, kończenie z jakimś tematem, z jakąś sprawą czy czymkolwiek to jest jedno, ale moi drodzy, co niektórzy mimo to, że powinni coś już zakończyć, nie będą tego kończyć i będą cały czas gdzieś w takim klimacie obciążenia umysłowego, myślenia o jakiejś sprawie i takiego jednoczesnego przytłaczania się, <clears throat> przepraszam, danym tematem.
Tak, czyli gdzieś myślimy, przytłaczamy się tym, przygniatamy się tym, jest nam z tym olbrzymio ciężko, nie mamy siły ruszyć do przodu, no i coś tutaj baranka może ostro, kochani, przygniatać. Ok, sprawdzamy byczka. Może jakieś cudowne ozdrowienie. <laughs> Kochani, nie. Sytuacja mówiąca o jakby opcji pod tytułem zamykam się w sobie w dniu dzisiejszym, gdzieś głęboko, kochani, nie uzewnętrznia się dzisiaj byk. No kurczę, no ja tutaj bardziej chciałam się Wam, słuchajcie, raczej właśnie uzewnętrznić, czyli tutaj przyjść sercem na dłoni, opowiadać, cudować. Nie wiem, słuchajcie, ale bynajmniej jest to taka karta troszeczkę zamknięcia emocjonalnego, zamknięcia czegoś w sobie, nieuzewnętrzniania się, trzymania czegoś głęboko, głęboko w sobie, właśnie tak jak już, no nie będę się, słownictwo mi się powtarza, ale wiecie, o co mi chodzi, bo już nie, nie mogę teraz znaleźć jakby drugiego jakiegoś alter, alternatywnego słowa. Ale wiecie, o co mi chodzi. Jakaś opcja, słuchajcie, mówiąca tutaj o tym, że coś trzeba ukrywać, czegoś nie trzeba komuś dawać, więc nawet jeżeli byście chciały pójść i tutaj, <clears throat> słuchajcie, z sercem na dłoni, gdzieś do kogoś, słuchajcie, coś komuś dać, opowiadać, mówić, jakieś wiadomości słać, to ta karta też może pokazywać o tym, żeby coś utrzymać w sekrecie, żeby się nie uzewnętrzniać właśnie. Więc moi drodzy, to też może być taka troszkę przekora na tej zasadzie, nie dawaj dzisiaj z siebie więcej, nie pokazuj, utrzymaj coś. Coś ma być dla ciebie olbrzymie ważne, drogi byku, coś jest twoim skarbem, czymś nie chcesz się dzielić, czegoś nie chcesz puścić być może, gdzieś coś trzymasz, tak? Słuchajcie, też kas- karta mówiąca o tym, żeby dzisiaj nie szastać za bardzo kasą, nie wydawać kasy na coś, no cholera, ja kat muszę, bo Holender muszę tutaj, moi drodzy, po, gdzieś tam pieniążki dzisiaj posłać, słuchajcie, zakupy porobić, ale co niektórzy, kochani, mają tej, tych pieniążków nie wydawać. Dzisiejszy dzień nie jest dobrym dniem na tego typu, słuchajcie, zakupy. Może jutro. E, to tak to mniej więcej, kochani, wygląda. Może tak być, że jakaś osoba też będzie za- zamknięta na Was w dniu dzisiejszym i tutaj też gdzieś będzie bardzo głęboko coś skrywała, nie będzie czegoś mówiła, ciężko będzie do niej dotrzeć. No, tak to mniej więcej, kochani, czuję, ale nie wiem, czego to się może konkretnie tyczyć. To jest taka sytuacja, to jest moje, to jest dla mnie ważne, utrzymuję to w tajemnicy, schowam to przed światem, dzisiaj tego nie, nie pokażę, nie uzewnętrznię, będę to chronić, będę o to dbać, nie pokażę czegoś. Ja Wam wymieniam takie słowa, które mi się teraz po prostu tutaj gdzieś w głowie mętlą, tak? Więc dopasujcie sobie to pod swoją sytuację dzisiaj. Bliźnięta.
Jeżeli chodzi o bliźnięta, kochani, wy jesteście z czegoś dzisiaj mocno zadowolone. Macie coś w swoim posiadaniu, otaczacie się czymś, co Wam się podoba, dbacie dzisiaj bardzo mocno o siebie i no i w porządku, bo akurat dbanie o siebie, kochani, to nie jest jakaś, nie jest jakoś nic zdrożnego, więc oczywiście jak najbardziej dbamy o siebie. Czekajcie, wyostrzę kamerę. Dbamy oczywiście jak najbardziej o siebie, kochani, ale dziś ta karta właśnie też mówi o takiej sytuacji, coś dzisiaj sobie przynoszę, czy coś sobie dostarczam, coś mi jest dane, jestem z tego zadowolony, zadowolona, wchodzę w posiadanie czegoś, cieszy mnie to, mam wszystko, mam wszystko wokół, co mi jest potrzebne do szczęścia, ale też mogą być takie bliźnięta, które dzisiaj, słuchajcie, gdzieś będą wręcz chciały o tym wszystkim opowiedzieć, czyli słuchaj, on do mnie napisał, słuchaj, sytuacja jest taka i taka, coś tam pochwalić się, wiecie, o co mi chodzi. A karta sugeruje, żebyście tego nie robiły, żebyście w dniu dzisiejszym jeszcze głośno nie mówiły o, o tym, jak, jakie szczęście was spotkało, albo to, co chciałybyście komuś powiedzieć, tak? Bo to jest też taka karta, słuchajcie, nawet nie tyle, że szczęście was spotkało, bo to może być sytuacja, słuchajcie, mówiąca o opcji, wiecie, o co mi chodzi, o takiej sytuacji, w której coś się, chciałybyście o czymś komuś coś powiedzieć, komuś coś iść i poopowiadać i tak dalej, a karta mówi o tym, nie rób tego dzisiaj, tak, zachowaj to dla siebie, tak, ja rozumiem, że ty byś może chciała wszystko na tacy, drogi, drogi bliźniaku, pójść i komuś naopowiadać, uzewnętrznić się, a karta mówi, zachowaj to wszystko dla siebie dzisiaj. Nie wiem z jakich względów, słuchajcie, może z takich, że na przykład jutro karta się odwróci, kochani, i będzie coś nie halo i ktoś wam powie, no i co? I przyszłaś i mówiłaś, że jest tak fantastycznie i wyszła z tego dupa blada. Albo też tudzież ktoś wam może źle życzyć. Wiecie, o co mi chodzi. Idziemy do kogoś, mówimy, słuchaj, Zenek mnie tak kocha, wszystko jest fantastycznie, a zazdrosna koleżanka, kurde, gdzieś tam was, wiecie, w myślach przeklnie i wszystko się popierdzieli. Utrzymajcie swoją radość. Jeżeli z czegoś jesteście zadowolone, utrzymajcie to dla siebie. Co dzisiaj zmierza do raczka? <clears throat> Raczek. Słuchajcie, u raka jest dzisiaj jakaś nadzieja na coś i wypyt-, wypatrywanie i wyczekiwanie za czymś. Nie wiem, kochani, za czym wy czekacie, bo oczywiście dla każdego może to być zupełnie inna sytuacja. Jedni mogą czekać, słuchajcie, nie wiem, za wiadomością, za informacją, za spotkaniem, e, nie wiem, za telefonem, e, za zenkiem, kochani, e, nie wiem, za, za zmianą sytuacji. Nie wiem, co to może być, ale wy dzisiaj za czymś czekacie, wypatrujecie czegoś. Wy bardzo byście chciały, żeby to już przyszło, żeby to się już wydarzyło, tak? Wy jesteście w takiej jakby gotowości, żeby po prostu to już do was dotarło. Mało tego, możecie też być w takiej gotowości, że jakby przyszło i dotarło, co by to nie było, co, co dla niektórych jest to taka, taka opcja też, w której wy chcielibyście już jak następnego kroku, chcielibyście móc tutaj, nie wiem, popłynąć dalej, wiecie, o co mi chodzi, czyli wejść dalej w jakąś, powiedzmy, historię, w jakąś znajomość, w jakieś inne te, tego typu historie, tutaj jakby zrobić następny krok. Wy jesteście na to gotowe i czekacie być może za tym, co powie druga strona, tak? Więc czekacie tutaj za decyzyjnością czyjąś i, i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiejszy dzień, kochani, jakby nie za bardzo wgłębiać się w tą kartę, po co, na co i dlaczego, pokazuje stan, w którym bliźniak, krótko mówiąc, dzisiaj wyczekuje za czymś, wyczekuje, tak? Więc wy dzisiaj jesteście w takiej sytuacji, w której wypatrujecie, wyczekujecie za tym, co będzie, co się wydarzy um, i jakby nie możecie się już czego, tego czegoś doczekać, moi drodzy. Dobra, co, co zmierza do lwa? Słuchajcie, u lwa są jakieś decyzje i twarde, i ostre decyzje. To jest taka karta, w której lew, że tak powiem, jest taki dosyć mocno postawiony na ziemi. Słuchajcie, bardzo pewny tego, czego chce, bardzo konkretny, nie dający sobie już zamydlić oczy, ani w kaszę sobie nadmuchać. Tutaj oczywiście ukłony do, słuchajcie, między innymi Sobolewskiej. Nie wiem, czy tam do kogoś jeszcze, bo faktycznie wasze karty ostatnio nie były za, za różowe. Coś tam się faktycznie fizycznie zadziewało u co niektórych lwów. I wy tutaj teraz nagle, moi drodzy, po tych świętach jakbyście przyjęły bardzo twardo, jeżeli to jest oczywiście wasza karta osobowa, bardzo twardą postawę co do czegoś, bardzo konkretną i taką, jakby powiedziałam, taką, w której nie dacie sobie zamydlić oczu. Z jednej strony, drogie lwy, bardzo dobrze, bo czasami oczywiście jakieś konkretne rzeczy i takie solidne stąpanie po ziemi jest nam wszystkim bardzo potrzebne. Słuchajcie, tylko też tutaj taka jedna mała uwaga. Jakbyście tutaj nie chodziłoby o jakąś taką kwestię, gdzie trzeba było wreszcie coś zadecydować i trzeba było wreszcie podjąć jakieś decyzje i chodzi tutaj zupełnie o coś innego, taką waszą pewność siebie, załóżmy w czymś tam, super, bądźcie pewne siebie, bo to jest, kochani, również bardzo ważna cecha, ale nie zadzierajcie przy tym zbyt wysoko nosa na takiej zasadzie ja wszystko wiem najlepiej, tak? Ja tutaj jestem najważniejszy czy najważniejsza, tak? Żeby przypadkiem to nie zaszło, słuchajcie, w ten deseń. Chyba że to jest ktoś w waszym otoczeniu, tak? Taki pewien siebie na dwieście procent i myśli sobie, aha, ja tutaj jestem naj, najmądrzejszy, najlepszy i w ogóle wszyscy skaczcie naokoło mnie. No to trzeba tutaj tą osobę nieco, słuchajcie, z tonu spuścić, bo faktycznie ja tutaj poczułam też takie właśnie zadzieranie troszeczkę nosa, ale to tylko w przypadku sytuacji, w których jest ktoś albo wy, którzy faktycznie trochę za bardzo już gwiazdorzycie w jakiejś kwestii, ale nie w sytuacji, w której załóżmy było słabo, było źle i trzeba było wreszcie taką postawę przyjąć, tak? Dobra, co zmierza do panny?
Jeżeli chodzi o pannę, kochane, Wy dzisiaj jesteście również bardzo mocno myślące, bardzo podobnie jak ten lew z boku, ale tutaj pokazuje się taka karta, gdzie trzeba tutaj, moi drodzy, faktycznie uruchomić analityczne myślenie, strategiczne podejście do jakiegoś tematu. Jesteście dzisiaj chłodne, dosyć nieprzystępne, bardzo mocno kalkulujące jakąś sprawę, bo to jest karta osobowa również, więc być może to jesteście Wy. Podejmujecie dzisiaj jakieś konkretne, kochani, decyzje, macie dzisiaj głowę nabitą jakimiś myślami, nie macie tutaj żadnych sentyment-, sentymentów, żadnych emocjonalnych kwestii, które mogłyby Was z tego wybić. Alternatywnie możecie spotkać dzisiaj osobę, może to być księgowa, może to być adwokat, prawnik, kochani, może to być szefowa, może to być nasz, wasz, wasz partner i partnerka również jak najbardziej, ale ktoś taki, kto ma cięty jęzor dzisiaj i może chlapnąć, słuchajcie, jakieś ostrzejsze słowa w waszym kierunku albo wy w stosunku do tej osoby. Ktoś, kto, kochani, jest dzisiaj po prostu, powiedziałabym, nieprzystępny emocjonalnie dla was. Więc albo, albo, albo to jesteście wy, albo to jest ktoś. Jeżeli to nie są karty osobowe, to jesteście skupione na czymś, aby coś strategicznie obmyśleć. Wasza głowa dzisiaj pracuje na takich obrotach, kurczę, jak ja mam to zrobić, żeby cel osiągnąć? Wiecie, o co mi chodzi? Albo jak mam to zrobić, żeby, kurde, Zośce nóż w plecy wpakować? No, to tak tylko na marginesie, bo to jest taka trochę złośliwa osóbka. Co dzisiaj zmierza do wagi? Słuchajcie, uwagi, leci wieża, yy, słuchajcie, nie ma to tamto. Krótko mówiąc, coś się sypie, coś się wali, coś nagle może pójść nie tak. Yy, słuchajcie, co to może być, nie mam bladego pojęcia. Akurat tak ta talia obrazuje taką sytuację, słuchajcie, yy, nie wiem, być może coś w relacjach, być może, bo tutaj fizycznie faktycznie, słuchajcie, jeden ptaszek dostaje po dupie i niespodziewanie, słuchajcie, być może od kogoś albo od sytuacji, która się wewnętrznie dzieje w danej relacji, kochani, no gdzieś tutaj dostaje po łbie, słuchajcie, za coś. Może taka sytuacja być. Nie wiem, którym ptaszkiem jesteście. Czy ten ptaszek spadający to jesteście wy, czy, czy na odwrót, ale może taka sytuacja gdzieś nastąpić. Słuchajcie, ale ogólnie, tak, gdybyśmy już nie rozważali, czy tu chodzi o ptaszki w relacji, <laughs> kochani, czy o cokolwiek innego, bo tych przykładów może tutaj być dla każdego z Was bardzo wiele. Jest po prostu nagła, niespodziewana zmiana sytuacji, coś się sypnie, coś się rozwali, coś pójdzie nie tak. Słuchajcie, bo karta wieży, ale ona, słuchajcie, to jest, to jest taka sytuacja, w której coś musi się zawalić. Kochani, musi.
E, bo ja mam takie poczucie, że coś było niestabilne i coś nie było właściwe. Całkiem możliwe, że dla tych z Was, którzy zbudowali, słuchajcie, coś na niewłaściwych fundamentach, to czas najwyższy, żeby ta wieża już poleciała, czy to, że to Wy to zapoczątkujecie, czy druga strona, dlatego że to będzie element oczyszczający Waszego życia. Możliwe, że to Wy sami tą wieżę spuszczacie, bo chcecie porządku w własnym życiu. Dlatego, że Wy widzicie i czujecie, że coś jest nie halo i tak naprawdę wszystko, za co się chwytacie i co robicie, co budujecie, co wdrażacie w swoje życie, ma krótkie nogi. Czyli krótko mówiąc, nie sprawia Wam radości i satysfakcji na przykład. I być może co niektóre wagi nawet same zechcą tą wieżę, moi drodzy, dzisiaj spuszczać. Poczułam też coś takiego. Ogólnie jeszcze może tak być, że co niektóre wagi po prostu nie są zadowolone z czegoś, tak? Chciałyby zupełnie czegoś innego w swoim życiu. E, Widzą, że być może poprzez jakieś pewne sytuacje to nie następuje i następuje jakieś oddalenie, być może wasze od jakiejś osoby, partnera, partnerki, z którą gdzieś um, jesteście w jakiejś relacji, związku. Widzicie, że to jest porażka, że coś się tutaj zadziewa niedobrego z różnych przyczyn. Kochani, nie wiem, nie mam dlatego pojęcia, ale mam dzisiaj klimat lecącej wieży, więc albo zdacie sobie z czegoś sprawę, że to wszystko się sypie, wali i albo wy sami zdacie sobie z tego sprawę, czas na porządki w swoim życiu, albo nagle i niespodziewanie, kochani, no coś się dzisiaj Wam pokieryszuje, tak? Czyli jest jakaś sytuacja, w której hmm, no może, kochani, coś się dzisiaj niespodziewanie posypać, nie pójść zgodnie z planem. Tak bym to powiedziała w takim no, lepszym wydźwięku. Co zmierza dzisiaj do Skorpiona? U Skorpiona, kochani, dzisiaj jest wysyp wiadomości <laughs> drogą internetową, telefoniczną. No, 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 nie wiem tam, Konrad, planujesz do mnie zadzwonić, napisać, czy coś na oczywiście nasze krótkie, takie minimum dwugodzinne pogawędki? <laughs> Jakby co wbijaj. E, jakby co wbijaj. E, natomiast faktycznie, moi drodzy, mogą być takie sytuacje u wszystkich oczywiście skorpionów, że dzisiejszy dzień będzie albo w biegu, albo w pędzie, mnóstwo spraw do załatwienia, albo będziecie dzisiaj po prostu gadulstwo uskuteczniać, które dzisiaj, kochani, oczywiście co dla niektórych bardzo mocno tutaj będzie takie naznaczone właśnie, no wiecie, o co mi chodzi, no takim po prostu gadulstwem, bo to jest karta rozmów drogą internetową, telefoniczną. Jest tego bardzo dużo, dzisiaj jesteście rozgadane, takie rozbiegane, słuchajcie, chcecie dużo komuś coś poopowiadać, coś się dużo dzieje, jesteście rozchwytywane. Oprócz tego gadulstwa dużo rzeczy do załatwienia, które już się zapoczątkowały, które wy wiecie, że musicie dzisiaj pozałatwiać, porobić i dzisiejszy dzień będzie taki, wiecie, tu, w prawo, w lewo, to trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić, dużo się dzieje. Może też się bardzo dużo dziać w waszych relacjach, być może nawet związkowych i niekoniecznie, ale w relacjach pomiędzy wami a ludźmi jakieś pewne sprawy mogą nabrać obrotu i przyspieszenia. Też to poczułam, że tutaj nagle fiu, wiatr we włosy, wiecie, o co mi chodzi.
Co zmierza dzisiaj do strzelca? Słuchajcie, strzelec prawdopodobnie gdzieś przechodzi przez jakiś portal. <laughs> O Boże. Słuchajcie, no to znaczy ja to widzę na takiej zasadzie. Jakiś cykl dobiega końca u strzelca i strzelec doskonale to wie, albo strzelec już dokładnie tego chce. To jest taka sytuacja, czas iść do przodu i już nie oglądać się za siebie. Czas zakończyć pewien cykl. Nie wiem, kochani, co dla, dla strzelca jednego czy drugiego to będzie oznaczało, ale ta karta jest ostatnią kartą arkan wielkich, kochani, i ona bardzo często po prostu sugeruje, że czas już zakończyć pewne sprawy, w których do tej pory byłeś czy byłaś i otworzyć się na nowe możliwości. Całkiem możliwe, że strzelec będzie z tego, będzie z tego korzystał, dlatego że, moi drodzy, ja nie mówię, że dzisiaj, że dzisiaj oznajmicie światu, dziękuję bardzo wszystkim za współpracę, odchodzę, idę, idę do przodu. Ja nie mówię o tym, że wy takie coś dzisiaj komuś powiecie albo wy to dzisiaj zrobicie, ale ja myślę, że wy to czujecie, tak? Że nie można tkwić i siedzieć mm, ciągle jakoby w tym samym położeniu, bo wy czujecie, co, co niektóre z was czują, że nie jest to dla was dobre, właściwe i szczęśliwe. Ja uważam, że są tacy ludzie, którzy, strzelcy oczywiście, które czują, że utknęły w martwym punkcie, który jest nierozwojowy i czas zasadzić nowe drzewo, czas, moi drodzy, rozpocząć nowy cykl. Um, mam takie wrażenie i gdzieś tutaj wy do tego dorastałyście przez dłuższy okres czasu, bo to jest taka sytuacja, gdzie być może opuszczacie już jakieś stare, słuchajcie, klimaty, takie, które już były bardzo mocno zakorzenione i chcecie zasadzić te nowe drzewo, chcecie nowego cyklu. Słuchajcie, karta też ogólnie może mówić o sytuacjach wyjazdowych, podróżowych, być może co niektórzy z Was planują te wyjazdy, planują te podróże, ale ogólnie ja gdzieś, ma, słuchajcie, naprawdę bardzo głęboko, kiedy wyłożyłam tą kartę, poczułam sytuację, w której strzelec chce iść do przodu i otworzyć się na nowe możliwości, rozpocząć i zasadzić nowe ziarenko, z którego wyrośnie coś zupełnie innego, bo stare już trzeba zostawić z różnych przyczyn, moi drodzy. Nie wiem, starą pracę, stare kurde związki, słuchajcie, nie wiem, co to może być, ale coś tutaj chcemy zostawiać i pójść do przodu. No dobra, no słuchajcie, bardzo fajnie, no ja to zawsze mówię, idźmy do przodu, nie zatrzymujmy się w miejscu i na pewno róbmy to tak, żeby iść w kierunku czegoś, co nas uszczęśliwia. Co u koziorożca? Hmm. U koziorożca, moi drodzy, dzisiaj dzień podyktowany emocjami, sentymentami, emocjonalnością bardzo mocną. Słuchajcie, sympatią, wyjściem, słuchajcie, tutaj Z sercem na dłoni e, tak naprawdę do wszystkiego i do wszystkich. Jesteście dzisiaj e, u, takie, słuchajcie, takie uczuciowe bardzo mocno, tak? Bo Królowa Kielichowa, moi drodzy, to karta, gdzie my dzisiaj mamy serce do wszystkiego, empatię do wszystkiego, opiekuńczość, wsparcie, troskę, miłość. Chcemy to wszystko okazywać. Dzisiaj wszystko nas w środku emocjonalnie, słuchajcie, no nie wiem, rozczula, nazwę to może tak. Mogą być takie koziorożce, które dzisiaj tak bardzo będzie ten dzień podyktowany miłością, że aż zaczną za tą miłością na przykład tęsknić, bo załóżmy Zenka nie ma przy Kaśce, tak? Wiecie, o co mi chodzi. E, może też tak być, że ktoś tą opieką, tro-, troską, wsparciem otoczy Was i Wam da tą miłość i Wy to poczujecie, tak? Że macie wokół siebie kogoś, a kto tą miłość i opiekę Wam po prostu funduje i daje. E, Karta żony, karta matki, babci, e, takich osób, kochani, się tutaj również pokazuje, więc bardziej żeńskie takie formy tutaj oczywiście wymieniam, bo to jest króle, królewna, moi drodzy. Więc całkiem możliwe, że tutaj gdzieś z takimi osobami jakaś styczność, moi drodzy, będzie. I oczywiście wszystkie, powiedzmy, znaki wodne, tak, się tutaj nam również, kochani, pokazały, czyli trygon wody, mogą tutaj się nam objawić. Ale moi drodzy, ja z reguły nie lubię mówić o znakach zodiaku, które wypływają z jakiejś karty, bo kochani, to, to nie o to tutaj chodzi, tak? Naprawdę nie o to chodzi. Czasami możemy mieć ascendent zupełnie w innym trygonie, no i co wtedy? No i wtedy będzie dupa. Dlatego też w pewien sposób nie patrzymy na to, ale bynajmniej no coś takiego nam się tutaj pokazuje. No to teraz wodnik. Do wodnika, moi drodzy, dzisiaj dzień czynu, czynu, dużej dawki energii. Macie zapał do czegoś, moi drodzy, macie dzisiaj energię do czegoś, dzisiaj macie wytyczone działania i zadania, które chcecie sobie, że tak powiem, uskutecznić, zrobić i nic Was dzisiaj przed tym nie powstrzyma. Jedziecie, kochani, na pełnych obrotach, co by to dla kogo nie znaczyło, macie dzisiaj pełne obroty do działania, dzisiaj sił Wam nie zabraknie, nie będziecie czuły um, zmęczenia, bym powiedziała, nie wiem skąd nawet czerpać na coś siły będziecie, możecie nawet sobie powiedzieć, Boże, skąd ja na to wszystko siły znajduję? Poczułam coś takiego, że jakiś wodnik tak właśnie może powiedzieć, skąd ja na to siły znajduję, że ja mam w sobie takie pokłady energii gdzieś do jakiegoś takiego, powiedziałabym, działania, tak? To mam na myśli. Jakaś osoba w Waszym otoczeniu, jakiś facet bardziej, który może Wam, wodniki, dawać przeolbrzymią właśnie siłę. To nawet jeżeli Wy tej siły nie będziecie mieć, to Waszą siłą będzie jakiś mężczyzna, który właśnie, moi drodzy, bardzo mocno ukierunkowany na Was, bardzo mocno Was wspierający. Oczywiście gdzieś um, jest to taki mężczyzna, z którym coś Was bliżej łączy, tak? Bo, bo ja nie chcę powiedzieć, że to jest jakiś tam, wiecie, chłopek, roztropek z przypadku, E, tylko ktoś, z kim Was coś naprawdę mocno łączy, gdzieś tutaj tą energię będzie Wam dawał, będzie dawał Wam to wsparcie, będzie w pewien sposób gdzieś tutaj podnosił Was na duchu z jakiegoś pewnego powodu, albo bardzo mocno namiętnościowo i seksualnie w Waszym kierunku lgnął. Bo tutaj ktoś idzie z ogniem, idzie z energią, idzie z zapałem, tak, w Waszym kierunku. Jest jakiś cel, jest coś do zrobienia i tutaj Wy tą energię czerpiecie albo od niego, albo jeżeli to jest Wasza karta osobowa, to Wy same, przepraszam, to Wy same tą energię tutaj macie. Co dzisiaj zmierza do rybek? Rany boskie, coś dzisiaj się nam przedłuża ta, te całe nagranko. Do rybek, kochani, zmierza nowy początek, nowe zadania, nowe wytyczne. Moi drodzy, no słuchajcie, rozpoczynamy dzień pracy. E, może, słuchajcie, jakieś nowe wskazówki, nowe wytyczne, nowe jakieś sprawy w pracy zawodowej. Tak jakoś mi się to wymętliło. E, zajmujemy się czymś albo od początku, albo mamy nowe sprawy do pozałatwiania, do zrobienia, czyli coś wchodzi nowego na tapetę u ryb. W każdym razie jest ten nowy cykl e, i trzeba w ten nowy cykl wejść i trzeba coś podziałać, coś porobić, tak? Czyli wdrażamy do naszego życia e, coś nowego, idziemy nową ścieżką, słuchajcie, mamy nowe przemyślenia, nowe idee jakieś i stwierdzamy, dobra, idźmy w to nowe, zróbmy, idźmy w tym kierunku, tak? Możecie ogólnie mieć bardzo dobry nastrój dzisiaj, taki bym powiedziała euforyczny, taki czasami i nawet głupa, głupawkowy, wiecie mi o co mi chodzi, taki po prostu trochę postrzelony, bo bardzo często głupiec jest taki dzisiaj, gdzie cieszyć może oczywiście rybę tak naprawdę wszystko wokół. Czasami taka, taka głupota, tak? Taka, taka sytuacja taka rozrywkowa bardzo mocna, czyli na tej zasadzie, że dzisiaj po prostu śmiejemy się tak naprawdę ze wszystkiego. Więc taki klimat może, kochani, mieć miejsce, ale w dużej, w dużej yy, najbardziej odczuwam to, że Wy wchodzicie w jakiś nowy cykl, w nowe zadania, w nowe jakieś rzeczy, które się pojawią, albo Wy chcecie już czegoś nowego, stwierdzacie, dobra, czas się za coś zabrać, czas tutaj iść tą drogą, czas już wreszcie coś wdrożyć, nie można już siedzieć i czekać, czas się za coś zabrać. Ja tak to widzę, tak to widzę, moi drodzy. Dobra, słońca moje, tyle ode mnie. Ja idę chlapnąć sobie jakieś leki, moi drodzy, żeby jeszcze bardziej się tutaj wyzdrowieć dla Was. A ja Wam wszystkim, kochani, życzę oczywiście przecudownego dnia, buziaki słońca.